Cześć, siemanko, Jakub Micota z tej strony się kłania i witam Was w kolejnym filmiku na Szkoła CNC. W dniu dzisiejszym omówimy sobie podstawowe zagadnienia związane z G-kodem. Poruszymy te zagadnienia, te pierwsze formuły, te najłatwiejsze funkcje, ze względu na to, że w ostatnim odcinku się on pojawił i było powiedziane, że pojawi się rozszerzenie do tego zagadnienia, także w dniu dzisiejszym rozszerzenie. Mimo wszystko rozszerzenie dalej bardzo początkowo i bardzo okrojonym formacie, ze względu na to, że G-code wcale nie jest taką prostą i łatwą sprawą, jak się może wydawać początkowo. Aczkolwiek jeśli się troszeczkę na tym pracuje, to można łatwo załapać pewne rzeczy i sobie przyjemnie przy nim pracować. Także dzisiaj dostaniecie ode mnie narzędzie, także wiedzę, która pozwoli Wam na rozczytanie i zrozumienie podstawowych zagadnień, podstawowych funkcji, podstawowych poleceń w G-kodzie. A zanim zaczniemy, to do tego, że pojawi się ta wiedza dzisiaj tutaj na materiale, przygotowujemy taką ściągę do pobrania. Tutaj ona powinna teraz wjechać na ekran, wjechała na ekran i ta ściąga zostanie przygotowana i zostawiona do pobrania na naszej grupie na Facebooku, także bardzo serdecznie zapraszam do naszej grupy na Facebooku. Link do grupy znajduje się link do grupy znajduje się w opisie pod tym filmem oraz macie tutaj nazwę grupy w stopce, także można wpisać na Facebooka. Zapraszamy serdecznie i w dniu jutrzejszym powinien pojawić się tam ten PDF z nazwą G-Code ściąga do pobrania, także zapraszam serdecznie, a my przechodzimy do merytorycznej części tego materiału. No to dobrze, zaczynajmy. I teraz tak, od czego warto by było zacząć? Jak wygląda G-code? Macie teraz przedstawione to na środku ekranu, czyli tutaj jest zapis G-code. W taki właśnie sposób wygląda G-code. A dodatkowo przydałoby się jeszcze, żeby poznać definicję, jaką przytacza nam Wikipedia na temat G-code'u, tak żeby naukowo, jak nauczyciel w szkole zacząć to zagadnienie obrabiać, omawiać. Także tak, G-code to znormalizowany język zapisu poleceń dla urządzeń CNC. Definiuje podstawowe operacje, które należy wykonać, aby obrabiać detal na obrabiarce numerycznej. I teraz w jaki sposób ja to rozumiem, w jaki sposób przełożę to z polskiego na nasze. Z polskiego na nasze ja chciałbym przełożyć to w ten sposób, że jeśli na całym świecie operuje się wieloma językami, polskim, niemieckim, czeskim, włoskim, hiszpańskim itd., to tak samo mamy wiele programów, w których można programować narzędzia numeryczne, obrabiarki numeryczne.
Ale jest coś takiego jak ten język angielski, który wypada, żeby się znało na całym świecie. No ja nazwałbym ten język G-code, język angielski takim G-codem, bo jest to znormalizowany język, którego używa się do zapisu poleceń. No to tak samo jak zajedzie się do Niemczech, no, po angielsku powinniśmy się dogadać. Zajedzie się do Polski, po angielsku powinniśmy się dogadać w Hiszpanii, we Włoszech i tak dalej. Mam nadzieję, że takie moje porównanie jest zrozumiałe i wiecie, co mam na myśli. No i w ten sposób ja bym zdefiniował, co to jest G-code w najprostszych słowach przełożonych z polskiego na nasze. Następnym, do czego powinniśmy przejść, aby zrozumieć podstawowe zasady działania G-code'u, bo przypominam, że te materiały są przygotowywane dla osób początkujących i dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z CNC, a jeśli ty jesteś osobą, która ma wszystko w małym palcu, G-code, programowanie, frezowanie, obrabianie, pracę przy maszynie, bardzo serdecznie z tego miejsca chciałbym Ci pogratulować. Możesz podzielić się z nami jakimiś protipami, jakimiś sposobami, tak aby usprawnić przekazywanie wiedzy dla osób początkujących i zaczynających. I te materiały, może jeszcze nigdy nie poruszyłem tego tematu, także powiem. Jak ja zaczynałem swoją przygodę z programowaniem, to nie było takich materiałów w taki sposób przygotowywanych z polskiego na nasze i w taki przystępny sposób, bo uważam, że jeśli włączy się mnie do obiadu, to całkiem spoko się to może obejrzeć. Zajmuje to 10 minut, czyli tyle, ile zjedzenie obiadu. No i jakaś tam wiedza zostaje, a wieczorem jak się do tego wróci i się zanotuje coś z tego, albo zada się jakieś pytanie, dopyta, to już można naprawdę coś z tego wyciągnąć. Także jeszcze raz, wielkimi literami, dla osób, które mają wszystko w małym palcu. Te materiały są dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z CNC, z programowaniem CNC, z obrabianiem na CNC, obrabianiem na czymkolwiek, numerycznym, laserowo, frezowanie, cokolwiek. Czy drukarka 3D też tu znajdzie swoje jakieś odpowiedzi. Także jeśli nie jesteś zainteresowany tym materiałem, no to dziękuję Ci <laughs> bardzo w tym momencie za uwagę. A jeśli wyciągasz jako osoba początkująca jakąś wartość z tego materiału, to zapraszam Cię bardzo serdecznie do zostawienia lajka, bo to powie mi, że te materiały się ogląda, przyswaja i coś w głowie z nich zostaje. Wracając, bo jak zawsze w moim stylu naokoło mocno. W G-codzie są podstawowe komendy i te podstawowe komendy są określane literkami takimi jak G, G, ruch względem osi X, Y, Z, M, uruchomienie lub zatrzymanie narzędzia. Spoglądam tutaj na ściągę, bo troszeczkę za dużo by było tego, żeby to w ten sposób ładny przedstawiać i zgrabny i jeszcze jakoś czasowo to zmieścić. F. Definicja prędkości ruchu, posuwu naszego wrzeciona.
Nie prędkości obrotową, nie mylić z prędkością obrotową. S, definicja prędkości obrotowej narzędzia lub mocy narzędzia w przypadku laseru. N to jest numer bloku, tak jak tutaj na załączonym obrazku widać N, tak jak w naszym programie jest to co 10 jednostek pomnożone, to u Was może być N1, 2, 3, a u nas jest 10, 20, 30, 40. Nikt się nad tym za bardzo nie zastanawiał i nikt tego nie chciał zmieniać, także tak tutaj to wygląda. O to jest numer programu, a T to wybór narzędzia. I to są takie podstawy podstaw, które są potrzebne do zrozumienia, co to jest G-code, jak on działa i do czego on służy oraz weryfikowania, czy na przykład wykonaliśmy w jakimś programie, tak jak Kobus, tutaj po lewej stronie nam jest symulacja wycięcia kwadratu zagłębionego o 3 mm. I w takim momencie, jeśli znamy te literki, znamy te funkcje, znamy te parametry, to podchodzimy do maszyny i możemy sprawdzić przy maszynie, że nasza funkcja, którą zadaliśmy dla maszyny, będzie wykonywana z prędkością obrotową wrzeciona frezu 20 tysięcy obrotów na minutę. Możemy sprawdzić, że frez będzie pracował w materiale z prędkością 15 tysięcy mm na minutę. Czytamy, że frez zagłębi się o Z-3, ale zaraz do tego przejdziemy, bo jeszcze dwa słowa o tych podstawowych komendach i podstawowych funkcjach, bo trzeba podzielić je na dwa rodzaje. A komendy w G-kodzie możemy podzielić na dwa rodzaje. Są to komendy modalne lub niemodalne. I teraz z polskiego na nasze. Modalne to są takie, które działają na... O, świetnym przykładem jest te zaznaczone prędkość obrotowa. Prędkość obrotowa w tym przypadku będzie działała dla wszystkich poleceń poniżej. Aż do momentu zatrzymania programu prędkość obrotowa wrzeciona będzie zadana dla wszystkich wierszy poniżej. I to jest polecenie modalne, czyli jakbym ja miał to przedstawić na przykładzie na przykład z matematyki, no to mamy 2 razy, otwórz nawias, funkcję w nawiasie, jakieś działania, zamknij nawias. I w ten sposób ja rozumiem pojęcia komend modalnych. I dopiero w momencie, kiedy mamy komendę M05, a M05 komenda odpowiada za zatrzymanie pracy narzędzia, to w tym momencie jest ta funkcja skasowana, czyli już nie obowiązuje ona poniżej reszty wierszy. Co dalej? Mamy niemodalne. Niemodalne to tak, jakbyśmy mieli przed nawiasem, przepraszam, w nawiasie, a w nawiasie to wygląda w ten sposób, jak tutaj te F15000. Czyli dla każdego wiersza jest zadana niemodalna komenda, która mówi o tym, że w tym wierszu wykonywana praca dla tej komendy, dla tego polecenia będzie wykonywana z prędkością 15 tysięcy mm na minutę. I to są dwa rodzaje, czyli mamy komendy modalne i niemodalne. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe.
W jaki sposób to przedstawiłem. Jeśli nie jest zrozumiałe, to zapraszam do sekcji komentarzy. Proszę zadawać pytania, a my będziemy na te komentarze, czy ja, czy Tomek, czy Maciek, będziemy starać się odpowiadać. W tym momencie możemy spróbować przeczytać sobie cały notatnik, który widzicie na środkowej części ekranu. No i cały notatnik, notabene, polega tylko na tym, że jest zapisany tam G-code dotyczący tego banalnego konturu, czyli procesów i komend, które maszyna nasza wykonuje dla wycięcia takiego oto kwadratu. No jest to banał, jakich mało, no rzadko kiedy się coś takiego robi. Często, gęsto jak frezujemy fronty, to linijka wiersz, czyli N na przykład 10, dochodzi tam do 9000, do 8000, do 5000 i tak dalej, no bo jest tyle tego zapisu wierszami tych komend. Więc teraz jakbyśmy mieli sobie przeczytać, co tu jest napisane, bo najlepiej się uczyć takich rzeczy w praktyce. No i można wziąć kartkę, długopis, można sobie spróbować zapisać, można otworzyć sobie notatnik na komputerze, można sobie sprawdzić. W tym PDF-ie również zadamy takie zadanie i jakiś czas później, czyli na przykład w tym PDF-ie będą zadanie, jedno, drugie, trzecie, które będzie mówiło o tym, żeby zapisać taki kwadrat, taki trójkąt, taki prostokąt oraz nadać im głębokość frezowania takim, takim, takim narzędziem, la, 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 la. I na przykład tydzień później, powiedzmy sobie, albo 3 dni później, zobaczymy jak z Maćkiem i z Tomkiem to przegadam, wrzucimy odpowiedzi w PDF-ie również na grupę, żeby po wykonaniu tego zadania można było sobie sprawdzić, jak to wygląda. Mam taki uważam, że to ciekawy pomysł na przećwiczenie po prostu tego G-kodu. I teraz tak, co mamy w tym notatniku? Na samym początku mamy start programu. Start programu znajduje się tutaj. Następnie mamy nazwę pliku w NC, który odczytywany jest właśnie w tym notatniku. Program nazywa się wm1 youtube.nc, rozszerzenie notatnika. Wymagana ilość płyt surowych 0, no bo tutaj mamy tą jedną formatkę, założenie jednej płyty naraz, tak jest, zgadza się. U nas ploter pracuje zawsze na jednym arkuszu płyty ze względu na to, że nie mamy centrum rozładunkowego i załadowczego, załadunkowego, więc mamy po prostu tak, że kończy się jedno, zdejmujemy te formatki, które powstały, nakładamy drugie. Wymiary tej formatki, jakie zostały zadane w Kobusie, to są element 300 mm na 300 mm oraz grubości 18 mm. I jak mamy zaczynać, jak zaczynamy teraz polecenia i komendy związane z już dokładnie G-kodem. No i teraz tak, jeśli zaczniemy od N10, to mamy po kolei tak, M06 zmiana narzędzia, T1.1 określa nam, że zostanie narzędzie zmienione na T, czyli narzędzie, 1.1, czyli narzędzie umieszczone w magazynie numer 1. Następny wiersz N20 mamy opisane tutaj jeszcze raz narzędzie. I N30 wiersz mamy tutaj napisaną komendę, która mówi o tym, że z bazy wiedzy maszyny zostanie pobrana informacja o wartości wysokości danego narzędzia, ponieważ przy rozpoczęciu pracy każdego dnia roboczego przychodzimy do zakładu, włączamy wrzeciono, wrzeciono się nagrzewa podczas pracy, pracuje tak około 5, 6, 7, 8, 9 do 10 minut. Jeśli wrzeciono popracuje, nabiera odpowiedniej temperatury, bo tak po prostu powinna wyglądać prawidłowa praca przy maszynie, żeby dać mu się wpierw rozgrzać. Jak wrzeciono jest rozgrzane, to robimy pomiar wszystkich narzędzi i na cały dzień roboczy mamy zapisane wartości wysokości dla wszystkich narzędzi, które są u nas umieszczone w magazynach. Dalej będzie wiersz N40. N40 wiersz mówi o tym, że M3, czyli włączenie narzędzia, naszym narzędziem jest wrzeciono. Wrzeciono zostanie włączone z S20 tysięcy obrotów na minutę, czyli z wartością obrotową, prędkością obrotową 20 tysięcy obrotów na minutę. Dobra, wracamy do nagrywania. Jest tydzień później. Podczas ostatnich nagrań strasznie psy zaczęły wyć za oknem. Jakoś musiałem szturchnąć laptopa, coś z nim zrobić. Odczepił się kabel od mikrofonu, dźwięk się nie nagrał, także dogrywam to tydzień później. Więc kontynuujemy, udając, że się nic nie stało. W wierszu N50 znajduje się funkcja G17. G17 jest to ustawienie płaszczyzny frezowania. Poprawne rozwinięcie tej funkcji teraz odczytam. W tej płaszczyźnie łuk jest równoległy do płaszczyzny XY, a ruch kołowy G02 jest zdefiniowany jako zgodny z ruchem wskazówek zegara dla operatora patrzącego z góry na stół. W ten sposób wygląda pełne rozwinięcie funkcji G17. Jest to najczęściej używana funkcja, powiedziałbym, że w 90% przypadków, może 80% przypadków, ale to w najbliższych lekcjach będzie rozwijał Tomek, ponieważ te lekcje z G-code'u, tak jak mówiłem, to są początkujące, a Tomek w najbliższym czasie będzie rozbierał na czynniki pierwsze wszystkie po kolei funkcje i ich zależności. Przechodzimy do wiersza N60. N60 za pomocą funkcji G0 to jest maksymalny ruch w kierunku określonym x, y. Wrzeciono maszyny podróżuje do punktu wyznaczonego x, y z maksymalnym posuwem.
Następnie mamy G0 z zmienną Z, czyli maszyna znajduje się nad punktem, gdzie powinna rozpocząć frezowanie i teraz się opuszcza z prześwitu tą 20 cm na prześwit 2 cm nad maszyną. Jest uruchomione wrzeciono, rozpędza się, no i w tym momencie mamy wiersz N80, gdzie maszyna za pomocą prostego poruszania się w materiale rozpoczyna pracę. Pełna prędkość obrotowa wrzeciona jest jeszcze sprawdzana przez maszynę na wysokości Z1, czyli milimetra nad stołem, nad materiałem i jak rozpoczyna się frezowanie, to cały czas dalej używana jest funkcja G1, czyli od wiersza N90 do wiersza N160 cały czas jest zmienna X, bo pokazuje, wskazuje, w jakich kierunkach i w jaki sposób ma się poruszać oś maszyny, wrzeciono maszyny, czyli X, Y oraz Z jest stałe w tym przypadku, jest to minus 3, na tej głębokości jest frezowany ten otwór, przepraszam, frezowany ten otwór, no wybierany ten kształt, ten kontur. Następnie jest tutaj również w wierszach od 90 do 160 wskazana prędkość, z jaką maszyna ma się poruszać. Jest to 15 tysięcy milimetrów na minutę. Następnie możemy przejść do wiersza z numerkiem N170, w którym momencie maszyna kończy frezowanie. To jest coś takiego, że kończy ona frezowanie i wyjeżdża już milimetr nad materiał. Wrzeciono jest nadal włączone. Następnie maszyna podnosi się o 2 cm do góry, w tym przypadku to 19 mm, do wartości 2 cm, 20 mm nad materiałem. Oraz M05 jest to zatrzymanie wrzeciona, także obroty wrzeciona spadają do zera, do zatrzymania się, oraz w wierszu N20 mamy zakończenie programu, bo funkcja M30 to jest zakończenie programu. I teraz tak, o czym zapomniałem wspomnieć, jak przesłuchiwałem materiał ostatnio, to, że te średniki to są komentarze, których maszyna w ogóle nie widzi. Czyli i również ten koniec programu. Są to komentarze tylko i wyłącznie do zapoznania się dla operatora maszyny. Każdy wiersz rozpoczynający się od średnika jest dla maszyny, która odczytuje G-code, jest totalnie niewidoczny, niewidzialny, nie istnieje dla niej. Także w tym momencie tak to wygląda. A mi nie pozostało nic innego, tylko wkleić tą dograną dzisiaj końcówkę do materiału, wrzucić to dla Was i mieć nadzieję, że po prostu nie jesteście mocno zniesmaczeni, niezadowoleni z tego, że ta buzia moja troszeczkę inaczej wygląda, fryzura zmieniona, kreska fresh. Tylko po prostu mam nadzieję, że z materiału skorzystacie i będziecie mieli kilka informacji, co prawda podstawowych to podstawowych, ale tak jak wcześniej wspominałem, Tomek niedługo zaczyna przygotowywania bardziej zaawansowane, przygotowywać materiały bardziej zaawansowane, które dokładnie będą przedstawiać każdą po kolei funkcję i będą one rozkładane na czynniki pierwsze. Także nic nie pozostaje Wam nic innego, jak zasubskrybować ten kanał, żeby być na bieżąco i po prostu być poinformowanemu, jak Tomek tylko wrzuci te materiały. Zapraszamy również do grupy na Facebooku, jak w każdym materiale. Link do grupy na Facebooku macie w opisie oraz nazwę jej w stopce. I nic innego nie pozostaje, jak podziękować za oglądanie, życzyć Wam miłego dnia lub smacznego obiadu i do usłyszenia następnym razem. Cześć!